Bratanicą.
Bratanicą, tak, bratanicą.
Mhm.
Czyli Faustynka to moja ciocia.
Tak, tak.
Mhm.
No. Babcię pamiętam jeszcze, tak jak mówiłam, bo w sześćdziesiątym piątym roku zmarł.
Mm.
No i kiedyś w sposób, że robili zdjęcia.
No tak, tak.
Ale nie! I tu ja się zastanawiam, wiecie, że to zdjęcie jest zrobione w trzydziestym piątym roku.
No, no.
Tak.
Tata umiał czytać i Faustynki umiał pisać, czytać i jak pomyślał o fotografii,
Mhm.
Tak, tak.
No.
żeby uwiecznić tak, to było wielkie wydarzenie.
Tak, dokładnie.
Tutaj to z okolic koni mi przyjeżdżali, żeby Faustynkę w habicie zobaczyć i ją dotykali. Tu chorzy przyjeżdżali na oczy, na ty z dzieciakami, ona dotykała ich.
No, no.
To było wielkie wydarzenie, bo to, to, bo
Wydarzenie. I
Ja się wycofam do tyłu i zrobię
tu
to pra- i to
zdjęcie. Pan nagrywa.
chcieli, chcieli widzieć ją w habicie. Ten habit,
Mhm.
No
nie to z
To, to tylko pan mi
tak, to wtedy bardziej
tego, no to
udostępni, żebym ja
uświad...
ciekawiło.
zdjęcie zrobiła, dobra?
Jeszcze, jeszcze, a to, a to,
najbardziej to uwiarygodniło.
No ale Warszawa ją przyjęła.
Ciekawe.
już, już.
No, w końcu na Żytnią,
Dobra, dobra.
A to nie oddaję, to, to pani zrobi.
na Żytniej, nie?
I już.
Chodziła, chodziła, chociaż musiała jeszcze rok pracować, zarobić na to
To jedno zrobiłam.
Na postać.
wiano.
Tak, ja czytałam.
Tak, tak.
Tak, tak.
To tak moi para.